Sytuacja jest niecodzienna, przede wszystkim dlatego, że jest symbioza między działalnością gospodarczą, samorządem, czyli wszystkie ręce na pokład, proszę Państwa. I tak zwalczymy te wszystkie wirusy, <laughs> prawda, i inne pandemie, tak.
I wszystkie inne pandemie.
<laughs> I zawsze z myślą o przyszłości.
Jako gospodarz pięknej i gościnnej gminy Bobolice witam serdecznie wszystkich Państwa na tym wyjątkowym spotkaniu. Myślę, że to jest krok milowy w rozwoju gospodarczym gminy Bobolice, ponieważ dzisiaj chcielibyśmy podsumować realizację przez gminę Bobolice dwóch bardzo ważnych projektów, których realizacja wiązała się z pozyskaniem znacznych środków finansowych. To spotkanie dzisiejsze jest wyjątkowe. Ono jest wyjątkowe dla gminy, ale także myślę, że dla regionu. Dla gminy dlatego, że ono jest niezmiernie ważne z punktu widzenia właśnie tego rozwoju gospodarczego. A jeśli chodzi o powiat, biorąc pod uwagę to, co się zadzieje na tych działkach, o których tutaj bliżej powiedzą nam przyszli przedsiębiorcy, jestem przekonana, że doskonale podniesie to w ogóle prestiż naszego regionu, a także doskonale wypromuje go nie tylko tutaj na teren najbliższego regionu, ale myślę, że na skalę całego kraju, a może i jeszcze dalej. I chciałabym przedstawić Państwu naszych przedsiębiorców, którzy nabyli działki w uzbrojonej strefie inwestycyjnej. Serdecznie witam pana Dominika Ściepko, dyrektora generalnego firmy Ecolite ze Słupska.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witam też pana Roberta Gąsiorek, właściciela firmy Perfect w Komornikach. I na powitanie, szanowni nasi przedsiębiorcy, chciałabym wam wręczyć takie listy powitalne. Ja w tych listach powitalnych cieszę się bardzo, że tą współpracę mamy możliwość rozpocząć, że zaufaliście Państwu tutaj nam jako gminie. Na taką pamiątkę Bobolice pokaż, że kochasz. To jest to hasło, które promujemy już od kilku ładnych lat, więc to jest kubeczek, żeby smakowała zawsze kawka, była zdrowa i pobudzała do kolejnych wspaniałych waszych pomysłów. I taki skromny notesik również z tym samym hasłem na takie najpilniejsze sprawy biznesowe. Są z nami wyjątkowe osoby w świecie biznesu. Chciałabym powitać panią Marię Olsen, przewodniczącą Rady Fundacji Polonia Gospodarcza Świata.
Jest to wyjątkowa osoba. Powiem Państwu, pierwszy raz mieliśmy okazję spotkać się z panią właśnie Marią ze Szwecji 4 września. To było bardzo spontaniczne, szybkie spotkanie na prośbę właśnie naszych przedsiębiorców. I ja chylę czoło i dziękuję tutaj pani przewodnicząca, że w tak krótkim czasie udało się po raz kolejny dotrzeć ze Szwecji tutaj na nasze spotkanie. Witam również serdecznie prezesa Fundacji Polonia Gospodarcza Świata, pana Zbigniewa Olszewskiego. Również, panie przewodniczący, chylę czoło i dziękuję również za obecność, za zaufanie kierowane w stronę naszej gminy. Witam pana Huberta Gorczycę z kamerą. A, tu właśnie tak, mamy tutaj przy okazji tak, pana Huberta. Tak, reprezentuje, szanowni państwo, norweski Biznes Klub Polska Center AS, a równocześnie jest przedstawicielem telewizji norweskiej Internetowa Telewizja Polonijna. Witam serdecznie Piotra Szczurowskiego, kierownika projektu EcoLight. Witam panią Urszulę Miller-Grzybowską, dyrektor Wydziału Rozwoju i Współpracy Terytorialnej Urzędu Miejskiego w Koszalinie. Pani dyrektor jest jednocześnie pełnomocnikiem instytucji pośredniczącej we wdrażaniu właśnie tych projektów unijnych, na które gmina Bobolice otrzymała dofinansowanie. Dziękuję pani dyrektor za kompetencje, otwartość i wielką życzliwość. Witam serdecznie panią Małgorzatę Literską, kierownik do spraw obsługi i monitoringu inwestycji Pomorskiej Agencji Rozwoju Regionalnego ze Słupska. I też wiem, że jest pani Aleksandra Nadycz-Czyż, specjalista do spraw inwestycji właśnie w PAR. Mam zaszczyt powitać naszego starostę z powiatu koszalińskiego, pana Mariana Hermanowicza. Dziękuję panie starosto za obecność. Jak zawsze tak możemy liczyć na przychylność, zrozumienie i naprawdę życzliwą partnerską współpracę. Jest również z nami pan wicestarosta koszaliński, pan Tomasz Tesner. Również dziękuję bardzo za życzliwość, olbrzymie kompetencje, panie starosto. Witam też przewodniczącego Rady Miejskiej w Bobolicach, pana Franciszka Łobockiego. Witam wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej pana Zdzisława Kurtę, przewodniczącego Komisji Finansów Rozwoju Gminy Rady Miejskiej w Bobolicach pana Zbigniewa Oleksiaka. I jest z nami mój zastępca, pani Grażyna Wiater. Jest skarbnik gminy, pani Beata Sępołowicz. Jest z nami pan Krystian Cyrson i witam panią inspektor Majkę Wiśniewską i panią Żanetę Lubińską, która zajmuje się działalnością również w zakresie rozwoju działalności gospodarczej, którą gmina prowadzi z racji swojej działalności statutowej. Bardzo dziękuję za obecność i na miłą pamiątkę dzisiejszego spotkania przekazuję ten list powitalny.
To jest takie... Dziękuję bardzo. Jest mi szczególnie miło, że tyle wspaniałych kobiet tutaj rządzi. Panowie, panom pewno miło, że takie ładne panie i takie sprawne rządzą tym tutaj.
Gdzie się nie potrafi, to się kobietę wysyła podobnież, także.
W Sztokholmie się mówi, tam gdzie się nie da, tam się posyła Olsonową.
Ona wszystko załatwi. Także
I również dla pana przewodniczącego Fundacji Polonii Gospodarczej Świata również bardzo serdecznie dziękuję i na pamiątkę tego spotkania.
już teraz nie żartując, chciałam powiedzieć, że mi jest niezwykle miło gościć tutaj po raz drugi właśnie i spotykać takie wspaniałe kobiety. Nie wszyscy wiedzą, ale w Szwecji założyłam właśnie Polonijny Klub Kobiet Sukcesu, żeby nie mówili, że Polki tylko sprzątaczki, ale kobiety wykształcone, osiągające najwyższe stanowiska w Szwecji. Także mam wszędzie swoją kobietę i teraz się cieszę, że mam tutaj też. Więc popieram działalność gospodarczą. Ja chciałam powiedzieć, że jaka jest, prezes będzie tutaj, pan prezes Olszewski będzie mówił na temat, ale ja patrzę ze strony Polonii gospodarczej, jak polonijnych przedsiębiorców, którzy są rozsiani po całym świecie. Od 30 lat, kiedy działa fundacja, staramy się w jakiś sposób przyczynić do rozwoju Polski. Najpierw zwabiając polskich polonijnych przedsiębiorców, żeby inwestowali w Polsce, potem żeby przywozili ze sobą inwestorów zagranicznych, potem żeśmy po kolei patrzyli, jak się Polska rozwija. Kiedy kilka lat temu na kolejnej konferencji gospodarczej rozmawialiśmy z prezesem, ja mówię, polskie produkty, polskie przedsiębiorstwa są już na światowym poziomie. Duże koncerny mogą sobie pozwolić, żeby wejść na rynki eksportowe, natomiast małe i średnie firmy potrzebują pomocy. I tutaj my jako przedsiębiorcy polonijni bylibyśmy tym pomostem, który by ułatwiali, otwierali rynki, otwierali, służyli naszą pomocą. No i właśnie trafili panowie tutaj do mnie. No i mówili o swoim programie, proszę przysłać mi. Ja jako inżynier i przedsiębiorca zobaczyłam tą technologię i powiedziałam, to jest wstrzelenie się w dziesiątkę. No i wykorzystałam, że tak powiem, moje znajomości, przywiozłam tutaj przedstawiciela jednego z największych koncernów niemieckich i panowie już się spotkali 4 września. Rozmowy nadal trwają. Przy okazji właśnie odwiedzając Bobolice, oglądając tę wspaniałą okolicę i jakie możliwości tutaj są. Mam nadzieję, że będę miała jeszcze kilka razy mogła przyjechać tutaj do tej wspaniałego miasta i odwiedzić panią burmistrz. Dziękuję bardzo. Ja myślę, że to wszystko. Pan prezes powie więcej.
Nie powiem więcej, proszę Państwa, ja tylko mówię dlatego, żebyśmy panowie nie zginęli. <laughs> Jeden mężczyzna musi zabrać głos, prawda? Ale to już ukłon jest dla pań, bośmy zorientowali się, że to jest przewaga druzgocąca, żeby nie powiedzieć. Ale ja wobec tego dwa zdania. Nie byłoby nas tutaj, gdyby nie było tych dwóch dżentelmenów, prawda? Prezentowanych. To po pierwsze. A po drugie, Symbioza, ścisła współpraca samorządu z przedsiębiorcami to jest droga nowoczesnej Polski rozwoju. To jest droga gospodarcza i społeczna, żeby już nie dodawać więcej przymiotników. I po tej drodze chcemy iść. Przyjechaliśmy tutaj, żeby jak najdalej pokazać środowiskom Polonii myślnik, przecież oni są obywatelami różnych krajów. Nie ma na świecie niemal państwa kraju, gdzie nie byłoby kogoś z Polski i przedsiębiorców polskich. Stąd ten moment upublicznienia, stąd prosiliśmy Huberta, żeby był. Proszę popatrzeć, przecież cały czas was filmuję, po to, żeby to przekazać, że jest taka Polska, bo nie metropolia, nie stolica, nie Katowice, prawda? Katowice tak, Warszawa tak, jestem warszawiak, prawda? Ale tu, o właśnie, to jest przykład. Proszę Państwa, jak będę mówił jeszcze jedno zdanie, to będzie o jedno zdanie za dużo. Dziękuję serdecznie, podziwiam panią burmistrz. Proszę Państwa, dziękuję serdecznie, będziemy się widzieli. Dziękuję bardzo.
Chcę powiedzieć, że tutaj na tych slajdach my obserwujemy w tej chwili tą strefę inwestycyjną. To są takie zdjęcia z lotu ptaka. Wartość tej inwestycji, strefa plus droga, to jest ponad 5,6 miliona złotych. Z tego ponad 70% otrzymaliśmy ze środków Unii Europejskiej, więc 1 560 000 to są tylko środki gminy. Bardzo proszę o przedstawienie siebie i tego, co na bobolickiej strefie będzie się działo.
Nazywam się Robert Gąsiorek. Wspólnie z kolegą Dominikiem mamy zamiar w strefie ekonomicznej, w której nabyliśmy działki, budować, produkować urządzenia do walki z COVID-em. Za chwileczkę nasz kolega przedstawi prezentację tego, co mamy zamiar zrobić, natomiast to jest jak gdyby początek naszej drogi. Te urządzenia, które za chwilę będą prezentowane, to są rzeczy, które chcemy robić w najbliższej przyszłości. Docelowo w strefie chcemy zbudować kompleks obiektów, który będzie nie tylko produkował urządzenia do dezynfekcji, ale również urządzenia z branży oświetleniowej połączone z technologią UVC, która będzie przeciwdziałała COVID-owi, pandemii. Mamy zamiar oprócz budowy fabryki, którą chcemy lada dzień rozpocząć, chcielibyśmy przyciągnąć naszych partnerów, naszych podwykonawców, Aby w dobie pandemii uniezależnić się od dostawców zagranicznych, jak i również zapewnić łańcuch dostaw komponentów do produkcji elementów, które będziemy u nas tworzyć. Chcemy na terenie działek wybudować hale, oprócz naszej fabryki, hale, do których przyciągniemy naszych podwykonawców, tak aby na tym terenie elementy potrzebne nam do produkcji naszych urządzeń były bezpośrednio produkowane przez naszych podwykonawców. Wtedy mamy ciągłość dostaw, mamy jak gdyby kontrolę nad tym, jak przebiega proces produkcyjny podzespołów, które są nam potrzebne, a warunki, które Państwo nam stwarzacie, myślę, że będą bardzo korzystne również dla naszych partnerów, dla naszych podwykonawców, którzy też skorzystają na tym, że wasza gmina jest bardzo przyjazna, jak i będziemy w stanie w pełni wykorzystać teren, który nabyliśmy.
Drodzy Państwo, tak jak przed chwilą kolega wspomniał, jesteśmy firmą, która będzie się specjalizowała w produktach dedykowanych dla dezynfekcji powierzchni i powietrza. Są to innowacyjne urządzenia, można powiedzieć, na skalę światową. W roadmap naszych produktów mamy tak naprawdę kilkanaście urządzeń, które zostały stworzone z myślą o rynku medycznym, natomiast w czasie pandemii zrobiliśmy konwersję produktów, która ma być tak naprawdę wersją komercyjną. Kolega Piotr, tutaj kierownik projektu, przekaże więcej szczegółów na temat technologii zastosowanych, jak również naszych nadchodzących produktów. Proszę, Piotr.
Dzień dobry, to może na wstępie powiem, w jaki sposób nasze urządzenia przeciwdziałają pandemii. Otóż emitują fale UVC o charakterystycznej szerokości fali, która po prostu powoduje rozpad RNA wirusa, przez co nie może się replikować. Co wyróżnia nasze produkty względem konkurencji? Szybko okazało się, że światło UVC jest najskuteczniejszym środkiem wirusobójczym, tak samo jak bakteriobójczym, ponieważ działa na wszelkiego rodzaju patogeny. Doświadczenie, które posiadamy w oświetleniu, ponieważ jesteśmy tak jakby, nasza firma jest córką firmy Ecolite, która od wielu lat zdobywała doświadczenie w dziedzinie światła w obiektach przemysłowych oraz publicznych. To właśnie doświadczenie związane ze światłem powoduje, że mamy przewagę nad konkurencją, która tak naprawdę tą dziedzinę zaczyna rozważać od momentu wybuchu pandemii i <clears throat> Oraz opublikowania badań o skuteczności światła UVC przeciwko wirusom. Nasz system działa na bazie skanera LIDAR, który znajduje się w górnej części obudowy urządzenia. Jest to urządzenie, które skanuje nam pomieszczenie i specjalny algorytm oblicza ilość promieniowania, która musi być dostarczona dla danej powierzchni, aby skutecznie oczyścić go z wirusu. Dążymy do tego, żeby dostarczyć rozwiązania do walki z COVID-em na cały świat, dla każdego użytkownika, a nie tylko dla wysoko wykwalifikowanej kadry. To właśnie odróżnia nasz projekt od reszty, ponieważ zasada działania naszego systemu to tak naprawdę jest click and go, czyli nawet użytkownik bez specjalnego przeszkolenia, bez większej wiedzy technicznej może podejść do tabletu, uruchomić skanowanie, a system tak naprawdę dokona wszelkich obliczeń do dezynfekcji i zrobi wszystko za nas. Tak naprawdę od operatora wymagamy tylko podejścia i wciśnięcia odpowiedniego klawisza. Światło UV może być stosowane również w systemach dezynfekcji przepływowej i to jest właśnie następna dziedzina naszych badań. Jest to kolejna grupa naszych produktów, ponieważ dążymy do dezynfekcji stałej pomieszczeń, w których tak naprawdę odbywa się ciągły ruch. I tutaj rynek jest naprawdę wielki, ponieważ zapotrzebowanie na tego typu produkty na całym świecie drastycznie wzrosło i wszystkie modele matematyczne i wykresy pokazujące, jak rozwija się koronawirus, pokazują, że będą to rozwiązania konieczne do zastosowania na całym świecie w jak najszybszym czasie. Jeśli chodzi o plany, no to <laughs> tutaj się zgromadziliśmy w tym celu, także dążymy do uniezależnienia od dostawców zewnętrznych, ponieważ no, plan zakłada, że nasza technologia jest na tyle nowatorska, że bez większych problemów tak naprawdę będziemy ekspansywnie mogli ją eksportować na cały świat. No i tak jak wiemy, no jest to bardzo dobre miejsce pod względem inwestycyjnym, ze względów również tranzytowych. Więc myślę, że jeśli skonsolidujemy wszystkie ośrodki technologiczne oraz produkcyjne związane stricte z technologią UV, to będzie to obopólna korzyść i po prostu no, tyle z mojej strony. Jeśli są jakieś pytania odnośnie technologii UV, to chętnie odpowiem. Jeśli nie, to możemy przejść dalej.
Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że no widać, prawda, że jest to naprawdę bardzo innowacyjna metoda dezynfekcji właśnie powietrza, pomieszczeń. I ja z takich wcześniejszych rozmów tutaj właśnie i zarówno z panem Robertem, jak i z panem Dominikiem, wiem, że właśnie tego typu urządzenia będą produkowane na bazie Bobolickiej Strefy Inwestycyjnej.
Czy coś może na ten temat moglibyście nam więcej powiedzieć?
Więc tak jak wcześniej powiedziałem, mamy zamiar wybudować szereg obiektów, korzystając właśnie zarówno z infrastruktury, jak i potencjału, jaki niesie ze sobą państwa teren, państwa gmina, państwa region. Chcemy zatrudnić oczywiście pracowników z tego regionu. Chcemy również współpracować z firmami, które na państwa terenie funkcjonują, bo uważamy, że tylko i wyłącznie taka symbioza, taka współpraca może przynieść efekty. Myślę, że zarówno dla nas, jak i dla państwa, dla regionu. I jak gdyby no to stoi u podstaw tego, że zdecydowaliśmy się na tym terenie wybudować naszą fabrykę.
Myśmy dali sygnał w świat o tych pomysłach. Ja mam odpowiedzi naciskające wręcz. To są resorty niektórych krajów. Ja nie będę wymieniał, to jest publiczna... Nie, proszę mnie zrozumieć, musi być pewna elegancja, prawda? Klucz jest w tym, żeby to robić zaraz. Z wirusem trzeba zwalczyć, prawda? Trzeba do normalności przez walkę z nim skuteczną. Ta cywilizacja musi dać temu radę. Tylko oni muszą temu dać. Temu, co wymyślili, tej myśli, tej pasji. To się musi sprawić w tysiącach egzemplarzy natychmiast. Tym bardziej, że na świecie wszyscy myślą. Nie tylko tutaj my myślimy w Polsce, prawda? Więc jest moment. Ten moment wyprzedzamy o krok. Trzeba natychmiast, żeby się udało. Stawiamy na ich młodość, ich temperament, ich zaangażowanie i pasję. Nie gonią za pieniądzem, gonią za skutkiem, który wymyślili. Gonią za ideą, którą... A to jest ogromna siła napędowa, dużo większa niż pieniądze. Jak wiadomo, można przegrać na giełdzie, wygrać, proszę Państwa, to jest zupełnie co innego. I to jest spiritus movens całego problemu. Dlatego tu jesteśmy, dlatego jest pani, dlatego jeździ w tej nazad ze Szwecji, a gdzie widzieli, jak pani drogę pokonuje od siebie tam z tej Szwecji, ale nie ze środka, tylko z innego miejsca, nie umiem powiedzieć nawet, żeby tutaj być, jak się dowiedzieli, to aż się zawstydzili, że namawiają do przyjazdu. Autentyczne. No, ale dostrzegamy to, ale proszę, ja rozumiem, pani burmistrz, że państwa zaangażowanie w tym wszystkim jest również kluczowe, no bo w końcu jest. Jesteśmy tutaj, jesteśmy waszymi gośćmi, to państwo to organizują, prawda? Na to postawmy, spróbujmy z tego zrobić wzorzec pewnego rodzaju, prawda, że nam się musi to u diabła udać, jak najszybciej.
Tutaj ja tak sobie myślę, że w tej chwili mówicie tutaj Państwo o zastosowaniu tych promieni UV w zakresie dezynfekcji głównie spowodowanej wirusem ten SARS-CoV-2, ale ja tak sobie myślę, że również do Unieszkodliwiania, dezynfekcji tak, pomieszczeń spowodowanych innymi wirusami. Przecież ta technologia też się nadaje i to nie kończymy na koronawirusie, ale przecież wiadomo, jaki ten nasz świat jest i w jakim świecie żyjemy. Nie wiadomo, jakie inne jeszcze tego typu właśnie niespodzianki nas mogą czekać. To na pewno się przyczyni do promocji naszego regionu. To będzie innowacyjność, która będzie przypisana właśnie Bobolicom i w związku z tym też i powiatowi koszalińskiemu. Następna kwestia to jest wiarygodność. Ja powiem Państwu, że akurat kiedy rozpoczęła się nasza współpraca, mnie nie było, ja byłam na urlopie właśnie tutaj z panami naszymi innowatorami. Pierwsze rozmowy prowadziła pani wiceburmistrz Grażyna Wiater, ale kiedy mi powiedziała o tym tutaj już, jak to przebiegało, to myślę sobie, że to jest właśnie, ci ludzie od początku byli dla mnie właśnie wiarygodni. Muszę to powiedzieć, bo stawiamy na wiarygodność obu stron. Więc tutaj wiarygodność obu partnerów, samorządu, przedsiębiorców gwarantuje sukces. My mamy w tej chwili przecież wiadomo jeden i ten sam cel i to się musi udać, tak jak tutaj powiedziała pani właśnie Maria Olson. Więc to są takie fajne, takie dobre myśli, które towarzyszą od samego początku właśnie temu całemu przedsięwzięciu. Po dyskusjach takich bardzo trudnych też i dla mnie bardzo trudnych decyzji, podjęłam ostatecznie decyzję, że idziemy w zakresie budowy strefy, bo my w tej chwili sobie będziemy umieli sami poradzić z wypracowaniem środków na budowę ścieżek rowerowych i jeszcze innej infrastruktury, która ciągle jest gminie potrzebna. No i wypracowany produkt brutto, ten z podatku dochodowego od funkcjonujących firm, podatku, który wypracują zatrudnieni na umowach o pracę przecież mieszkańcy, to też wpłynie właśnie w odpisach z CIT-ów, z PIT-ów jako właśnie takie dochody gminy. I to się ta machina wtedy tak kręci, prawda? Bardzo nam też zależy jako gminie na zaproponowaniu mieszkańcom szerokiej oferty kulturalnej i społecznej. I tutaj też myślę, że dużo różnych imprez, możliwości spędzenia czasu wolnego proponujemy.
Ja myślę, to co pani była uprzejma powiedzieć, pani burmistrz, cieszę się niezmiernie jako powiat koszaliński, który niestety w naszym województwie zachodniopomorskim jest trudny, jeśli chodzi o bezrobocie. W dalszym ciągu jest kilkanaście procent niestety ludzi bezrobotnych i dla nas tego typu inicjatywa dla powiatu koszalińskiego no jest bardzo cenna, za którą serdecznie dziękuję. Deklaruję, że nasza instytucja, która się nazywa Powiatowy Urząd Pracy, z oczekiwaniem będzie czekała na Państwa, abyśmy mogli współpracować co do ewentualnego wsparcia. To, co jest możliwe ze strony oczywiście naszego prawa i rozporządzeń. Jak panowie wiedzą, jest to też możliwe. Mamy dużo większe szanse otrzymywania środków na ten cel, jak inne gminy, które mają mniejsze bezrobocie. Także zapraszam do współpracy. Deklaruję z naszej strony, że to kolega Tesmer również ten temat bezpośrednio dobrze zna. Jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Cieszę się, że jesteśmy dzisiaj z Państwem razem i mam nadzieję, będziecie Państwo wzorem do pozostałych wójtów i burmistrzów. A trzeba by było to pokazywać, tak patrzę na Panie. Były sytuacje różne, jeśli chodzi o słupską strefę ekonomiczną. Nie wyszło, ale gratuluję Pani Mieczysławo, że Pani wygrała. Wszystkiego dobrego.
Pan, który się pytał, jakie osoby będą zatrudnione, pan słyszał tutaj deklarację, 100 osób nominalnie jest przewidziane, że będzie zatrudnione. Także już szykować kadrę.
Bardzo mało będzie pracowników w Bobolicach zabraknie prawdopodobnie, jeśli chodzi o tą kadrę przyszłą. I oczywiście ja powiedziałem, że deklarujemy, ale po sąsiedzku jest gmina Polanów, gdzieś tam jeszcze w stronę Koszalina, którzy tylko czekają na oferty pracy, szczerze mówiąc. I trzeba powiedzieć, ja się z tego cieszę, że większość ludzi nie chce siedzieć i nic nie robić i brać kasę, już tak powiem ordynarnie, ale jednak szuka pracy i mam nadzieję, że dzięki panom, dzięki państwu i Bobolicom, również ci, którzy chcą pracować, będą mieli tą robotę. I to jest najważniejsze.
Gdzie on tam wlazł? Popatrzcie, wlazł w tę trawę i wyryć nie może.
Musi pokazać co.
Popatrzcie Państwo, popatrzcie, popatrzcie.
Mamy tutaj kanalizację sanitarną, kanalizację deszczową, wodociąg. Mamy również kanały technologiczne, jest podprowadzony, podciągnięty gaz, jest stacja trafo, którą co prawda trzeba uzbroić, ale jest cała infrastruktura przygotowana, więc tylko czekamy na to, że inwestor wystąpi o odpowiednie warunki do odpowiednich organów i rozpocznie realizację robót budowlanych.
Wszystko jest w tempie ekspresowym. Także pokazuje sprawność właśnie tutaj i wszystkich stron. Także gratuluję.
Musimy wirusa wyprzedzić, on też szybko działa.
Bardzo dziękuję za Państwa udział. Byliście dla nas wszyscy bardzo ważni, bo inwestycja, tak jak powiedziałam, jest bardzo istotna dla całego tutaj naszego regionu. Dziękuję Wam bardzo za udział. Tym spotkaniem na strefie kończymy to dzisiejsze wyjątkowe spotkanie. My pędzimy do Koszalina, żeby podpisać akty notarialne dla tych trzech sprzedanych działek. Dziękuję.
Ja również dziękuję. Dziękuję Państwu w imieniu Dominika, swoim, Państwu i wszystkim Państwu zgromadzonym za przyjęcie, za tą dzisiejszą uroczystość i deklarujemy, że to, co dzisiaj padło, te słowa, które padły, no będą realizowane minimum w 100%. Bardzo dziękujemy.
Gratulując, pozwolę sobie wręczyć wypisy aktów notarialnych. Proszę pani burmistrz i dla pana.
Bardzo dziękuję.
Życzę zadowolenia z inwestycji, z transakcji dla gminie i panom jako inwestorom w tej gminie.
Bardzo dziękujemy.